Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Pieski, chodźcie, idziemy na dwór. Chodźcie, idziemy na dwórek, tak? O Jezu, jak poszły. Halo. Witam was, słuchajcie, w moim... O Jezu, pieski! No Jezu, podchodzą mi pod nogi. Witam was, słuchajcie, w moim pierwszym filmie na YouTubie. Podekscytowałem się trochę. A no i przy okazji witam... No i przy okazji witam was w moich rodzinnych stronach. Przyjechałem tutaj, słuchajcie, żeby się odstresować, żeby pokorzystać z ładnej pogody. A tu dupa. Jak widać, o, proszę bardzo, pochmurne niebo, co chwila pada. Generalnie to normalnie codziennie deszcze, ulewy, tornada i wszystko co najgorsze. No i szczerze nie pamiętam, żeby kiedyś lato było tak beznadziejne jak w tym roku. Mamy, słuchajcie, środek lipca, a pogoda, no taka bym powiedział, jesienna, no jesienna. O, zobaczcie, jak sobie je trawkę. A to chyba niedobrze, jak je trawkę. Chyba się zżyga za chwilę. Halo? No ale generalnie zebraliśmy się tutaj po to, a, żeby odpowiedzieć na wasze pytania z Instagrama. Ostatnio poprosiłem was na story. No i słuchajcie, nie zawiedliście, pytań było bardzo wiele. Nie będę chyba w stanie odpowiedzieć na wszystkie. Może sobie to podzielimy tam na kilka filmów. Nie wiem, w ogóle nie wiem, czy taki film jak teraz nagrywam komukolwiek się spodoba. Jezu, co to mnie goni? I z owadami. Ładny kadr wybrałem? Może być? Dobra, włączamy sobie. Gdzie są te pytania teraz? Jak to znaleźć, słuchajcie? O, jest tutaj. W ogóle ładne, ładne to zdjęcie mi wyszło, co nie? To, co wstawiłem na story. Tak jakoś fajnie wyszedłem tu. Czy nie? Czy gównianie? Moja babcia z moją mamą tu idą. I tyle by było z nagrywania, bo się teraz wstydzę. Mama! Idziecie tu? A na spacer idą. A okej! Okej! Dobra, niech idą, to mi nie będą przeszkadzać. <laughs> Okej. Zobaczcie, tych pytań to było masa, no nie? W ogóle pierwsze pytanie to yy, napisałem sobie sam. Napisałem halo, żeby przetestować, czy to działa. Macham mamie, ale mnie nie widzi. Dobra, niech idą. Dobra, słuchajcie, pierwsze ciekawe pytanie zadała, no właśnie chyba nie będę czytał nazw kont, bo to takie bardziej, żeby było anonimowe, co nie? Żebyście się potem nie wstydzili za to, co żeście napisali. Ktoś zadał pytanie, czemu masz music w nazwie? Czy jest coś związanego z tobą i muzyką? No, coś tam jest.
Ja chcę zdobyć władzę, zdobyć władzę nad twym sercem. Chcę zająć je całe i wyciągać w umyśle. I can be your girlfriend for the weekend. You can be my boyfriend for Tonight. Czy to nie moje marzenie? You're hot and you're cold, you're yes and you're no.
<laughs> No także jak widzicie, coś tam sobie tworzę, coś tam sobie śpiewam, ale totalnie rozumiem to pytanie, bo mega mało muzyki wstawiam na moje profile. Po prostu już od jakiegoś czasu nie, nie robiłem żadnych nowych piosenek, ale myślę, że w przyszłości na pewno przyjdzie czas na tą muzę i jeszcze kiedyś zrozumiecie, po co mi ten music w mojej nazwie. Nie no, ale tak na serio to wam powiem, że muza to od zawsze była moja taka top jeden pasja. Od zawsze, słuchajcie, kochałem śpiewać, kochałem pisać te piosenki, także na pewno do tego, słuchajcie, wrócę. No i tyle chyba. Także wyczekujcie nowej muzyki. Nie wiem kiedy, ale wyczekujcie. Tak. O! Trochę słoneczko wychodzi, słuchajcie, w końcu. No, więcej tego słońca dawać.
Więcej tego słońca.
Nawet się coś tak cieplej robi. No, może jeszcze jest nadzieja na to lato. Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem. Czy spodziewałeś się, że aż tak wybijesz się na social mediach? Wiecie co, tak szczerze, to nie. W ogóle moje te wybicie zaczęło się od jakiegoś totalnie debilnego, głupiego filmiku. Jeszcze on się nie wybił na polskim TikToku, tylko na zagranicznym. Ja go wrzuciłem tak totalnie randomowo i tak mówię, a, wstawię, to będzie miało na pewno zero wyświetleń. I ja tam patrzę potem na drugi dzień, chyba osiemset tysięcy wyświetleń pod tym było. I to był taki jakby dla mnie impuls, że mówię, okej. I wtedy zaczęły się moje takie rozkminy, że ej, czyli tak naprawdę nie trzeba mieć masy followers, żeby coś się dobrze obejrzało. Stało się to moim jakimś takim nowym hobby, zainteresowaniem. No i tak to się, słuchajcie, rozwinęło, także nie, totalnie się tego na początku nie spodziewałem, ale się bardzo cieszę. Naprawdę doceniam każdą jedną, każdą jedną osobę, która mnie obserwuje, ogląda. No i po prostu super, że stworzyliśmy sobie takie wspólne community. Weź ten wiatr w końcu wyłącz. Boże, no zobaczcie, jak moje włosy wyglądają. No przecież to się nie da dobrze wyglądać na tym filmie. Ja pierdziut. Idę chyba w inne miejsce, wiecie co? Po prostu idziemy zmienić e, scenografię. To będzie może mniej wiało. Boże. Gdzie by tu przystać? W ogóle przy okazji muszę wam pokazać, jaki widok z ogrodu mają moi dziadkowie. To jest po prostu hit. No zobaczcie, idziemy sobie, idziemy. Proszę bardzo. Wow, widzą, widzą i podziwiają. Ej, ale ta pogoda faktycznie robi się coraz lepsza. No także w takie okolice to słuchajcie, można wracać z tej śmierdzącej Warszawy. Nie no, żartuję, kocham też Warszawę. Zobaczcie, jaki śliczny motylek. O, jakie ładne ujęcie mi się udało zrobić. I on się w ogóle nie boi. Zobaczcie, jaki ładny. Ale mam szota. Ej, dobra, mam kolejny kadr. Tylko teraz pytanie, czy jak ja na tym usiądę, to czy to się nie zarwie? To jest tak malutkie, to jest chyba dla dzieci, a nie dla mnie. Okej, to tu będziemy sobie odpowiadać na kolejne pytanka. Nie wiem, czy ja debilnie nie wyglądam w takiej sytuacji. Nie wyglądam debilnie za bardzo? Wydawało mi się, że to jest takie estetyk, a chyba nie jest. Za daleko jest ta kamera, toż to mnie zasłaniają te liście. Daj.
Wyglądam estetycznie. No wyglądam trochę tak, że tak powiem, niedołężnie. Gdzie tą kamerę ustawić, żeby to ładnie wyglądało? Tak? Pomiędzy tymi linkami <laughs> będę wyglądał do was. Jezus. O, ale coś takiego, tak bardziej z góry, jest, że jesteście z góry bardziej? Ładnie, dobra już. Dobra, kolejne ciekawe, fajne pytanie. Czy poznają cię na ulicy i czy zdarzyły ci się cringe sytuacje z tego? Wiecie co, jeżeli chodzi o poznawanie na ulicy, ja w ogóle bardzo dużo siedzę w domu, więc... Yy... No, ale wracając do pytania, właśnie jak wyjdę sobie w okolice, tam wiecie, centrum, gdzie jest bardzo dużo ludzi, to no, zdarza się. A jeżeli chodzi o jakieś cringe sytuacje z tego, to wiecie co, że ja sobie teraz nie przypominam? Zazwyczaj ludzie są właśnie mega mili, mega kochani. Co to mi się latarka włączyła? Już jak, jak moja mama normalnie, włącza mi się latarka. Ej, ale z tymi cringe sytuacjami serio sobie nie potrafię przypomnieć. O, jedynie jedna taka sytuacja mi się przypomniała, ale to ja wywołałem tą cringe sytuację, więc to moja wina. Raz podeszło do mnie dwóch e, chłopców, takich mniejszych chłopców. Chłopcy, radarowcy. Słuchajcie, oni do mnie podeszli i się mnie pytają, o,
Czy to ja jestem ten z tego TikToka?
I ja wtedy w ogóle pomyślałem, że to będzie ultra w ogóle najzabawniejsza rzecz yy, w moim życiu, jaką powiem. Po prostu wszyscy się tak uśmieją. Jak ja im odpowiem, co? Pomyliliście mnie w ogóle z kimś, ja nic nie nagrywam. Wiecie, i oni tak stanęli wryci jak w ziemię, no bo oni chyba byli przekonani, że to jestem ja i jakoś nie mogli się pogodzić z tym, co ja im powiedziałem. I ja się tak na nich patrzę i takie... Aaaa! To był żart! To, to przecież jestem ja, co nie? I oni wtedy uciekli. Bo oni się chyba wystraszyli, ja, oni chyba potem pomyśleli, że ja kłamię. I oni się po prostu mniej tego mojego dziwnego żartu wystraszyli, no i <laughs> uciekli. O, ktoś mi tu napisał, dajesz vibę Ikea. Nie, ale jak mam być szczery, ja to czuję. Ja to totalnie czuję i wiem, o co ci chodzi. Jak tak idę sobie czasami przez miasto, taki wiecie, confident, mm, i sobie tak myślę, ale daję vibe Ikea. Totalnie czuję, o co ci tutaj chodzi. Mhm. Ale fajnie tu jest na tej huśtaweczce, podoba mi się, no. Trochę wieje za bardzo, jakby to mogło przestać, to by było jeszcze lepiej, bo te włosy to już widzicie, co się z nimi dzieje. Ale tak ogólnie to jest tu fajnie, bo ja mogę wam pokazać e, jakby naokoło, jak to wygląda, bo ja siedzę w takim, dosłownie w takiej kopule roślinnej. Poczekajcie. Rozumiecie, o co chodzi? Zobaczcie. Okrywają mnie autentycznie drzewka i tu jest tak cozy. Robaki na moim telefonie. O, piesek do mnie przyszedł. Zobaczcie, jak fajnie sobie siedzimy razem. Gdzie byłeś na spacerku? Powiedz. Ktoś się też pyta, jakiego koloru byłbyś kotem. O ja pierdziut. O, ja wiem, ja byłbym tym takim szarym, ale tym takim ładnym szarym, jak on miał ten rasowy kot brytyjski. Ej, on się tak nazywa? Dobrze mówię, brytyjski? Kot brytyjski, krótkowłosy, ale to nie. Ja nie krótkowłosy, ja byłbym długowłosy na pewno. O, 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 dokładnie tak. Patrzcie, to jestem ja. Jestem nawet podobny, co nie? Nie ma innej opcji nawet. O, ktoś się zapytał, kim chciałeś zostać w dzieciństwie. O, i od razu mam odpowiedź na to pytanie. Ja zawsze chciałem zostać Elzą z Krainy Lodu. Nie, ale naprawdę, wiecie, jak ja marzyłem, żeby mieć te moce zamrażania ludzi i generowania śniegu.
Jezu, co ja robię w ogóle? No także mówię wam, Elza z Krainy Lodu autentycznie. Jezu, a wiecie, jak ja w ogóle sobie wizję w głowie stwarzałem, jak byłem mały? Ja na przykład przed pójściem spać wieczorem, ja się już kładłem tak, wiecie, w łóżeczku i ja sobie wyobrażałem, bo u mnie na przykład w podstawówce, w szkole dużo było jakichś takich e, przedstawień, jakichś takich e, różnych i jakieś jasełka, bajery, a jasełka to w sumie w każdej szkole. No ale nieważne, ale w każdym razie ja sobie wyobrażałem, że na tych przedstawieniach, na przykład właśnie na tych jasełkach, co nie, że nauczyciele potrzebują, żeby był śnieg na scenie, albo żeby stworzyć lód i tak dalej. I ja stoję tam sobie gdzieś na backstage'u i ja, wiecie, te, tymi moimi mocami stwarzam te wszystkie rzeczy na scenie i potem na koniec wychodzę i tam dyrektorka do mikrofonu mówi o efekty specjalne, że to wszystko zawdzięczają mi. Na koniec podchodzi do mnie takie grono nauczycieli, taki Jezu, Bartek.
Bez tych twoich mocy to my w ogóle byśmy tych jasełek w szkole nie zorganizowali.
Ja pierdzielę, ja to byłem powalonym dzieckiem, nie? Ej, ale w ogóle dopiero teraz pomyślałem, że chyba w tym pytaniu chodziło o jakiś zawód w przyszłości, a ja tu mówię, że chciałem być Elzą z Krainy Lodu. A zawód? Ja zawsze mówiłem, że będę informatykiem, ale to nuda. Byłem trzy tygodnie na studiach informatycznych i tyle mi wystarczyło, żeby, żeby mnie uświadomić, że to nie jest mój wymarzony kierunek życia. Ale jako dzieciak pewnie przez to, że ja tyle w te gry komputerowe grałem, to ja zawsze mówiłem tak, informatyk, bo przecież informatycy co robią w pracy? Grają w gry komputerowe, no przecież. Haczuś, a co ty przyniosłeś? A co to jest? O Jezu, daj to. Co ty przyniosłeś? Co? Dobra, już ci rzucam. Łap! I widzicie, on nigdy nie przynosi z powrotem. Nigdy, ani razu. On zabiera i się obraża. Jezu, powiem wam, że zrobiło się naprawdę upalnie. Sami widzieliście, jak zaczynałem nagrywki, to było pochmurnie i zimno. I zrobiło się do tego stopnia gorąco, że nawet z moją mamą stwierdziliśmy, że to jest idealny czas na rozłożenie naszego pompowanego jacuzzi. Już zaraz będziemy je rozkładać. O, zobaczcie, my tu z mamą teraz co? Relax time, co nie? I co robimy? Czekamy na napełnienie się jacuzzi. Wtedy to będzie relax time, a nie. O, a właśnie a propos mojej mamy, ktoś też zadał takie pytanie, czy moja mama jest taka <laughs> sama jak na filmach? Od razu mówię, że nie. W ogóle większość tych moich filmów o mamach stawia te mamy trochę w takim negatywnym <laughs> świetle. Ale nie, moja mama taka nie jest. Moja mama jest bardzo kochaną osobą. Często, wiecie, ludzie komentują te filmy z mamami typu ale nie, spokojnie, to nie moja mama, to nie ona.
O, współczuję takiej matki.
Ja czasami w ogóle te sytuacje z mamami do filmów stwarzam sobie sam w głowie dosłownie. Po prostu tak sobie myślę, o co by mogła jeszcze taka mama, stereotypowa mama powiedzieć, co nie? A potem ludzie e, na przykład komentują, że, że no znają takie mamy, co nie? Więc chyba mam taką intuicję mamową. Ej, biegną za mną jakieś dzikie psy. Ej, ja się boję, widzicie to? Ej, to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne. Uuu, ej, mam dla was propozycję nie do odrzucenia. Słuchajcie, właśnie dowiedziałem się, że mój dziadek, który jest, uwaga, malarzem, będzie miał dzisiaj wystawę, no nie? Wystawę o tematyce jakiejś morskiej podobno, okej. I stwierdziłem, że zabiorę was ze mną. Fajnie, co? Ogarniam się i lecimy!
Już jesteśmy, dużo ludzi i dużo pięknych obrazów, ale muszę wam pokazać... O Jezu, jak to się robi? Ale muszę wam pokazać kącik mojego dziadka. Tutaj mamy kilka obrazów jego autorstwa. Pierwszy, drugi, trzeci. U, ten jest mega ładny, ale osobiście mój ulubiony, zaraz wam pokażę. Znaczy oczywiście ulubiony, jeżeli chodzi o te morskie klimaty. O, zobaczcie, to jest ten. Ten jest śliczny. Ten też jest mega ładny. Poznajecie Gdańsk? Ale oprócz obrazów jego autorstwa mamy też bardzo dużo, słuchajcie, innych. Zobaczcie, jak dużo pięknych obrazów. Ślicznie. Idziemy. Pa, pa. No, właśnie wróciliśmy sobie z tej wystawy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Także wiecie, jak tylko chcecie obraz, to ja tutaj mogę sprzedać kontakt do dziadka. Nie ma nawet żadnego problemu. No także mam nadzieję, że podobał wam się ten film, podobał wam się mój dzień. Fajny miałem dzień. A kto tam w tle? Ariana. Jeżeli taki format filmów wam się podobał, to koniecznie piszcie mi o tym w komentarzach, bo ja muszę wiedzieć, czy to jakieś, wiecie, czy to jakieś gówno mi nie wyszło z tego. Po prostu na tę resztę pytanek mogę odpowiedzieć w kolejnych materiałach. Jeżeli pod tym filmem dobijecie sto pięćdziesiąt lajków. No i to by było na tyle. Co nie? Dziękuję, że ze mną byliście i do następnego! Pa, pa, besties! <clears throat> Pa, pa. Pa, pa. Narka.